Siema, cześć, witajcie. Gramy dalej w Wizardry osiem. Znajdujemy się właśnie na drodze do Arniki i przemykamy się tymi przełęczami tutaj.
Do they seriously intend to fight us?
Obawiam się, że tak, randomie. E, I właśnie zostaliśmy zaatakowani przez sześciu, ośmiu bandytów. Jest to pięciu bandytów oraz trzech takich złodziejaszków. Cutpurses. Tak więc e, myślę, że mogą stanowić oni pewne wyzwanie dla mojej drużyny, ale poczekajmy na rozwój akcji. Póki co Eryk nie trafił. Korwin również. Niestety nie był to zbyt udany atak, ponieważ jedynie Fiona trafiła w tego bandytę i niestety nie wyrządziła mu żadnej szkody. Benek również nie trafia. Okej, teraz jest moja tura. Myślę, że być może zrobimy...
With pleasure.
Tak jest, podejdziemy nieco bliżej. Kurczę, nie wiem, co się dzieje, ponieważ zainstalowałem ten moduł przyspieszający poruszanie się przeciwników. Nawet przeinstalowałem go dwa razy dla pewności. I niestety, jak widzicie, z jakiegoś dziwnego i nieznanego mi powodu przeciwnicy dalej poruszają się w dosyć wolny sposób. Niestety nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł albo jakąś radę, to byłbym bardzo wdzięczny. Okej. Okay. Myślę, że to jest dosyć dobre miejsce, żeby się zatrzymać. No, <laughs> nie do końca. Spróbujemy, nie wiem, może Enchanted Blade.
With pleasure.
Spróbujemy może tak.
Avec plaisir.
I jak dowiedziałem się z komentarzy, za które jestem bardzo wdzięczny i bardzo dziękuję, podczas czarowania na tym okręgu tutaj po prawej stronie e, możemy wybrać moc czaru, ale generalnie trik jest taki, że jeżeli, jeżeli kolor okręgu jest inny niż zielony, oznacza to, że istnieje całkiem spora szansa, no tak w skrócie można powiedzieć, że czar nie zadziała, nie wypali, że nasz mag jest, czy też czarodziej, czy psionik jest zbyt mało doświadczony. Jak widzicie, teraz wybrałem pomarańczowy, nie wiem, czy to zadziała, czy nie.
With pleasure.
Kurczę, trochę się zagadałem i chyba zgubiłem wątek nieco. Mam nadzieję, że to nie było zbyt chaotyczne. E, a nawet jeśli było, to mam nadzieję, że zrozumieliście, co miałem na myśli. W każdym bądź razie e, dziękuję bardzo za tą informację, ponieważ przedtem o tym nie wiedziałem. To było dosyć ryzykowne, ale spróbujemy.
With pleasure.
Może się uda. No, niestety. Chociaż stety, Korwin trafił za jedenaście punktów, a Eryk, o proszę, za dwadzieścia pięć punktów, również kolejne trafienie Benka. Wydaje mi się, że idzie mi całkiem nieźle.
Too far.
Jeszcze ich tylko pięć zostało do pokonania. No niestety. Eryk trafiony za trzy punkty. Korwin niestety nie trafia. I Eryk nie trafia. sześć punktów, Fiona. I bandyta się zbliża. Ale Benek załatwił jednego z nich. Niestety sam został trafiony za sześć punktów. A się rozgadałem. Spróbujemy może wyleczyć ranę.
Avec plaisir.
Przy odrobinie szczęścia ten czar powinien wypalić. A my tutaj mamy również... Co my tutaj mamy? Terror. No. Energy Blast.
With pleasure.
Pomarańczowym. Powinien również, również zadziałać. Ok. Eryk został wyleczony. Fiona również trafiła. No, zostało nam tylko dwóch bandytów. Jak widzicie, idzie mi całkiem nieźle. Jeszcze ile mu zostało? piętnaście punktów życia na dwadzieścia. Teraz już tylko osiem. No niestety. Kolejna trójka. Eryk. Bardzo ładnie. I to powinna być chyba ostatnia tura, tak mi się wydaje. Trzy. No niestety. Bardzo ładnie. Co to jest? Damy to na razie Benkowi. Czerno, czerną, czerwoną miksturę. A tutaj są... Co to jest? Leginsy. Pike. Włócznia. Gwiazdki Shuriken. A myślę, że sobie poradzimy z tą pułapką bez problemu.
Present.
Jeszcze jedna. A, <laughs> niestety, ale nic się nie stało.
I.
Dobra, to wszystko weźmiemy i przy okazji trochę się Korwinowi powie... <clears throat> podniosła umiejętność artefaktów.
Fiona została zatruta, ale to nie była zbyt mocna trucizna, także moja dro-, o! Coś tutaj chyba przegapiłem. O właśnie, sandały. I teraz chyba będę musiał, żebym się nie zgubił, nie zakręcił. Będę musiał iść... Dobre pytanie. Gdzie ja jestem? A nie, dobrze idę. Czyli tutaj opuszczamy wreszcie tą przełęcz, a... O, coś tam w tle jest, jakieś, jakieś kreatury, widzę jakiś ruch. Tak więc na wszelki wypadek <clears throat> zapiszemy grę. Jest to numer trzydzieści trzy. Możemy teraz spokojnie eksplorować tą dolinę tutaj. Tam jest jakiś dom po prawej stronie. Tutaj muszę być bardzo ostrożny. Tak jest. Jakieś rośliny, ale sobie poszły. Okej, i co to jest tutaj? Tylko podniesiemy kamienie. To są kamienie chyba. Bullet stones, kamienne pociski. E,
There was nothing to be found.
no co jest? Czyżbym nie mógł wejść do środka? Chyba nie mogę.
Found nothing.
No to bardzo niedobrze, że nic nie znalazłeś, bo... Nie, no faktycznie niczego tutaj nie ma i chyba nawet nie jest możliwym wejście do środka, przynajmniej na tym etapie gry. Więc e, niczego tutaj nie znajdę, tak mi się wydaje, ponieważ e, no kurczę, nic nie ma. A jak kliknę, to masywne metalowe drzwi są zablokowane od środka. I niestety również nie uda się ich sforsować. Hmm. No okej. Musimy w takim razie opuścić to miejsce. E, tutaj jest e, kolejna droga i tam jakiś drogowskaz nieco wcześniej widziałem.
Found nothing.
Tak jest, ale...
Creature over here.
Oho! Dobra, mam nadzieję, że trzeba... O, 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 dobra, zapiszemy grę. Tak na wszelki wypadek, bo się banda zbliża jakaś uzbrojona. Okej.
I rozpoczyna się walka. I jest to ilu? Ośmiu, ośmiu przeciwników, dwóch róż oraz sześciu Rostabout, Rastabout.
With pleasure.
Diabli wiedzą, co to znaczy, ale nie wyglądają oni zbyt przyjaźnie, więc obawiam się, że to może być krwawa jatka. Kurczę, zastanawiam się, czy skoro te walki tak długo nie trwają, to nie zacząć ich od kolejnego odcinka odrobinę przyspieszać, ponieważ... E, e, kurczę, wydaje mi się, że to wszystko jest odrobinę zbyt wolne i może być po prostu nudne do oglądania. Ok, udało nam się rzucić w międzyczasie czar sieci oraz e, dokonać małych tutaj e, obrażeń, można tak powiedzieć. No, co się dzieje? Okej, przystawiliśmy mały szyk drużyny i to powinno nam odrobinę pomóc.
Very well.
Dobra. Eryk. Spróbujemy rzucić Enchanted Blades. Natomiast Blaze...
With pleasure.
Blaze spróbuje ich uśpić, co by nam bardzo pomogło w dalszej walce.
Avec plaisir.
Chyba jest ich dwóch albo trzech, którzy nie są uwięzieni w tej sieci mojej magicznej. O proszę! To było bardzo ładne. Powinno to w znaczny sposób ułatwić walkę. Dobra. Spróbujmy. Nawet Fiona trafiła za siedem punktów, Eryk za cztery. I proszę, jednego bandytę udało się zabić. Brawo. O, dosyć ciekawe zagranie, ponieważ ten bandyta, który usiłował trafić nożem we mnie, trafił swojego koleżkę rzezimieszka, Łotra. Się mu, dostało mu się. Ok, spróbujemy po raz kolejny e, może rzucić e, czar snu.
With pleasure.
Natomiast e, Blaze Mm, Mindstab. Przy odrobinie szczęścia powinno się udać ten czar rzucić.
Avec plaisir. Avec plaisir.
Za dwa punkty został trafiony. Lepsze to niż nic. Jednak ci pozostali zaczęli się poruszać. dwadzieścia sześć punktów życia na siedemdziesiąt dziewięć. No, osiem, okej. Okej, widzę, że wszystko się dosyć ładnie układa nam tutaj w tej walce. Tylko ich sześciu zostało i do tego udało nam się teraz ich e, chyba dwóch uśpić.
Watchers
Więc Eryk, e, spróbujmy rzucić Frost i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
With pleasure.
Corwin trafia za dziewięć punktów, Fiona trafia za cztery. Ha.
Watchers incantato. And then the hero made a small
<laughs> Obawiam się, że Eryk niestety popełnił mały błąd, który mam nadzieję nie skończy się fatalnie dla niego.
With pleasure.
Trzeba go szybko teraz podleczyć. Wydawało mi się, że pomimo koloru pomarańczowego to uda mu się to rzucić, ale jednak nie.
With pleasure. Avec plaisir.
Oby tylko się udało go wyleczyć. Jeden punkt życia. Eryku, lecz się, Eryku.
Talana. Pardon me, I was too hasty.
Dobra, Fiona. Ej, udało się. Doskonały wynik. E, terror, sleep. Spróbujmy rzucić sen. E, tak, myślę, że możemy kontynuować.
With pleasure.
Niestety Random oraz Blaze zostali trafieni, jednak Fiona trafia za sześć punktów.
Canyanso Bianobe.
O, Benek trafił go za czterdzieści cztery. To jest eleganckie uderzenie.
Very well.
Tak więc o ile dobrze pójdzie po tej rundzie, a ten bandyta powinien zostać załatwiony.
Okay. Kind of far. With pleasure. Avec plaisir.
dwadzieścia siedem punktów jeszcze mu zostało. No, już tylko jedenaście. Brawo. Zostało ich tylko czterech. I do tego dwóch ciągle jest uśpionych.
With pleasure.
No, niestety. Fiona, brawo, sześć punktów. O, to było bardzo ładne. dziewięć punktów. Brawo dla Eryka. I co? Myślę, że nie będzie teraz większego problemu, ponieważ tylko trzech ich zostało.
This weapon was empty.
Jak to mawiał wściekły wąż. Teraz to teraz, teraz to tylko taka wykończeniówka. Chyba wściekły wąż.
I'm hurt.
Eee, coś się dzieje. Dzieje się niedobrze, dlatego spróbujemy. Może Energy Blast.
With pleasure.
Mind Stab.
Avec plaisir.
Okej.
Catalana.
dziesięć punktów życia jeszcze mu zostało.
Canyon Solo.
Brawo dla Benka.
Nobi.
I dwóch ich jeszcze jest. Także to już e, chyba będzie końcówka tej walki. Miejmy nadzieję, że dwie, trzy rundy i będzie po sprawie.
I'm taking damage, Chief.
Nie denerwuj się, Korwin. Wszystko jest pod kontrolą.
Take.
pięćdziesiąt cztery punkty. No, nie do końca. Dobra.
With pleasure.
Jedziemy.
With pleasure.
Fiona, kolejne trafienie. Korwin, kolejne trafienie. Nawet Eryk trafił. Benek. sześć punktów życia mu zostało. A więc... O kurczę. Muszę uważać, ponieważ Korwin... Korwin jest dosyć mocno ranny. To powinno zadziałać, mam nadzieję.
Avec plaisir.
Tak jest, udało się. sześć punktów, Korwin dziewięć. Brawo! Udało nam się pokonać bandytów.
Delightful.
And up I go.
Dokładnie. Ok, to wszystko możemy przeklikać. I co my tutaj mamy?
What now?
Halabarda. Nie wiem, czy teraz robić porządki jakieś, czy nie. Coś mi chodziło po głowie, tylko kurczę, zapomniałem. Nie, ty nie możesz używać halabardy. Tak, to chyba musimy zostawić. siedemdziesiąt jeden trzydzieści siedem. To możemy dołożyć tutaj. Setka szesnaście. Whip. Beach. A. Ok, awansujemy w takim razie Korwina na kolejny poziom. Zostawimy cię jako samuraja. I mamy jeszcze ile? trzy punkty, sześć punktów, pięć. Dobra. Żywotność. Siła jeszcze jeden punkt. Zręczność oraz... A masz siłę. Nauczymy cię może snu, bo to jest bardzo przydatny czar. I teraz mamy dziewięć punktów do rozdysponowania. Dobra, Korwinie. Staniesz tutaj jeden.
Wizardry, zdecydowanie. Tak na wszelki wypadek. Walka w zwarciu, tarcze, łuki, no i tyle.
Listening.
dwa osiem, obrażenia. Zamiast kuszy. A, inaczej to chyba muszę zrobić. Ponieważ Korwin mógłby się posługiwać dwoma broniami naraz, ale chyba muszę to przełożyć gdzie indziej. Momencik, momencik. Teraz sam się zagubiłem trochę, bo miałem plan. Ale jak widzicie, plan niestety nie był najlepszy. Dobra. I tak na razie możemy chyba zrobić. Jednak czego innego szukam. O właśnie. To powinno, to powinno teraz zadziałać. Ale tak jest, dwie bronie. Ale najwyższa pora, żeby nagrać grę.
Found nothing.
Tak więc dziękuję wam bardzo za słuchanie i oglądanie. To było Zagrajmy w Wizardry osiem i zapraszam do kolejnej części.